Cześć, ostatnio dostaję bardzo dużo zapytań na temat tego, jak zdrowo żyć, jak się zdrowo odżywiać. Jeśli masz problem z nadwagą albo twoja waga jest w porządku, lecz nadal źle się czujesz, to warto, żebyś został do końca tego filmiku. Za chwilkę przedstawię Tobie prezentację, po której dowiesz się, jak rozwiążemy Twój problem. Mowa będzie tutaj o programie żywieniowym. Ja nazywam się Dominik Grabski, poprowadzę dla Ciebie tą oto tutaj prezentację. Program składa się z sześciu etapów. Pierwszy etap i według mnie jeden z najważniejszych, yy, dzięki któremu pozbędziesz się zapaleń, od, odkwasisz swój organizm. Yy, będzie też redukcja stanów zapalnych. Powoli wejdziemy tutaj w tryb utraty masy ciała i rozpoczniesz zdrowy styl życia. Od drugiego do piątego etapu jest utrata wagi, masy ciała, utrata tkanki tłuszczowej oraz zachowanie beztłuszczowej masy ciała. I szósty etap polega na podtrzymaniu, pobudzeniu mięśni, ułatwianiu przyrostu tych mięśni. Ja proponuję, żeby zacząć zawsze od pierwszego, nie skupiać się na tym ostatnim czy też środkowym. No i wiadomo, pierwszy etap, drugi etap, tak długo aż osiągniemy cel. I na samym końcu mamy tutaj podtrzymanie. To, ile etapów będzie u Ciebie potrzebne, to zależy po prostu od tego, jaki masz swój cel. Jeśli masz przykładowo dwadzieścia kilo, będzie to załóżmy trzy cztery etapy. Jeśli masz tylko i wyłącznie, żeby odkwasić się, no to warto by tutaj było ten pierwszy etap przejść i później dać sobie jeszcze tutaj na podtrzymanie. Kluczowe korzyści, jakie wypływają z tego. Po pierwsze jest to utrata wagi. Po drugie, jeśli masz już dobrą wagę, to masz też lepsze samopoczucie. Jakość snu jest też lepsza. Masz do tego więcej energii, bo wiadomo, że jeśli czujesz się lepiej, twój sen jest też w porządku, to wiadomo, że w ciągu dnia masz tej energii więcej, co oczywiście przekłada się na lepszą jakość życia i nawet na oszczędność pieniędzy. Po prostu nie musisz kupywać aż tyle jedzenia i też nie musisz kupywać przetworzonej żywności, która jest, jak wiemy, niezbyt zdrowa. Pozwól, że przedstawię Tobie kilka tutaj osób, które już z nami są. Tutaj mamy przykład dwadzieścia cztery tygodnie, dwadzieścia osiem kilo, łącznie sto centymetrów w obwodach.
Mamy też tutaj mamę trzydzieści sześć tygodni, trzydzieści sześć kilo, sto trzydzieści centymetrów w obwodach łącznie. Mamy też tutaj młodego chłopaka w szesnaście tygodni, dwadzieścia trzy kilo. Jak widać, robi wrażenie. I tutaj akurat tutaj pani jest dwanaście tygodni, osiem kilogramów. Tak więc jak widać, jest to dla każdego. I tutaj mamy jedną z naszych starszych osób, które uczestniczyły tutaj w programie, w osiem tygodni siedem kilo. Także myślę, że to jest świetny wynik. Jak sami widzicie, i dla młodszych, i dla starszych, i dla kobiet, i dla panów. Co wchodzi w skład tego programu? Po pierwsze jest to gotowy plan żywienia, dostęp do dietetyka klinicznego drogą mailową, najpóźniej w ciągu dwudziestu czterech godzin od, odpisuje, odpowiada, pod warunkiem, że jest to dzień roboczy. Otrzymujesz zestaw witamin, minerałów i ekstraktów z ziół, wsparcie na grupie zamkniętej na Facebooku, no i oczywiście moja skromna osoba, która pilnuje tutaj, żeby wszystko było w jak najlepszym porządku. Jeszcze raz tutaj powiem o korzyściach, ponieważ jest to gotowy plan żywienia. Dostajesz wykaz rzeczy dozwolonych, niedozwolonych i ograniczonych. Oczywiście przy tym nie liczysz kalorii, nie ważysz posiłków, jesz to, co lubisz, jesz do syta i nie musisz ćwiczyć. Podsumowując tak naprawdę to wszystko, to jest prostota. Tak jak przed chwilką wspomniałem, jesz co chcesz, jesz do syta, nie musisz nic liczyć. Jest to wszystko kompletne, ponieważ zawiera też, tak jak wspomniałem, witaminy, minerały, które są niezbędne tutaj do prawidłowego działania. I co najważniejsze, nie ma efektu jojo. Jeśli chciałbyś albo chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, zapraszam Cię oczywiście do kontaktu. Ja wrzucę link tutaj pod tym filmem bezpośrednio do sklepu oraz też adres mailowy, który tutaj widzisz, możesz sobie zatrzymać w każdej chwili i napisać bądź też zadzwonić do mnie. Oczywiście też zapraszam do kontaktu na Facebooku przez Messengera. A tymczasem dziękuję Tobie i oczywiście jeśli uważasz, że to może się przydać niekoniecznie Tobie, ale Twoim znajomym, rodzinie, proszę Cię, żebyś udostępnił, udostępniła. Będę za to wdzięczny. Dziękuję.